O! Dzień dobry, Robert w trasie, wita kolejny tydzień, kolejna dystrybucja. Jedynka dalej wypada, ale już na środę mam umówiony. Dzisiaj mamy poniedziałek, poniedziałek trzynasty dzień maja, bardzo szczęśliwy, bardzo fajny, dlatego że nie jadę sam. Dzisiaj jedziemy w podwójnej ekipie. Mam kolegę, który się szkoli, a ja mu tylko pomagam. Dzień dobry, powiedz.
Dzień dobry, witam.
Dokładnie, także teraz już jesteśmy w Chełmie, już wyjeżdżamy. Teraz kierunek Lublin. Pogoda jest wspaniała. czternaście stopni i zaraz deszcz będzie padał. Eee, dobra, ja już chciałem zrobić niespodziankę później, ale zrobię wam ją dzisiaj. Dzisiaj wam przedstawię mój plan, ale to, to dopiero później. Na razie muszę się z Chełma wykaraskać. Także no jedź tym Audi. No jedź, nie zastanawiaj się. Także za chwil kilka się odzywam, a teraz wyjeżdżamy z Chełma.
Tak się umówiliśmy, żeby on dało, tak? A to weekend w Krakowie, a to w rajd, a to coś jeszcze innego i to sobie troszeczkę wolniej jechać. Tyle wywodu, ja... Ale się kurde rozpędziłem, muszę wam pokazać. Usuniemy ulicy Śląskiej, coś halt, policja halt, tu się nie je, raporcik. No i tyle, słońce piękne świeci, dwadzieścia dwa.
Podatek, wszystko zależy od ich wartości. Wyjaśnimy to dokładnie.
No i już mamy wszystko załatwione, wszystko mamy zrzucone, mamy mały zwrot, także na, jedziemy sobie na chłodni, tak, na minus dwadzieścia. A tylko i wyłącznie dlatego, że musimy zwrócić, więc jeszcze do firmy musimy podjechać. A jutro mamy Śląsk, jutro jedziemy też we dwóch, we dwóch, żeby nie było. Dobra, to już teraz oficjalnie mogę wam powiedzieć. W tej obecnej firmie jeżdżę ostatnie dwa tygodnie, czyli jeszcze ten tydzień i przyszły tydzień. I za dwa tygodnie widzimy się na krajówce. Także mam nadzieję, że z niektórymi z was uda się spotkać gdzieś na jakimś parkingu, jakimś mopie albo coś. Bo z powrotem będę jeździł u mojego byłego szefa i będę jeździł znowu Renatką i będę jeździł znowu po kraju. Także coś ciekawszego, coś będzie fajnego, coś się będzie działo. Ale to tak wam powiedziałem w tajemnicy. No. Chciałem zrobić taką kurczę niespodziankę, ale nie wytrzymałem. Za dużo też pytań mi zadajecie, więc, więc wam odpowiadam. <laughs> Dobra, teraz niech ten przejedzie ten pociąg i kurde, jedziemy dalej. Dzień dobry, czternasty dzień maja, wtorek, zaczynamy kolejny dzień, dzisiaj Śląsk. I ja dzisiaj po prawej stronie sobie siedzę, a prowadzi kolega, który się uczy.
Siemanko.
Także dzisiaj sobie jedziemy. Ja dzisiaj mam na totalny light. O, dzisiaj robię za coacha, co mi się bardzo podoba.
Lekki stres, jak on prowadzi, ale dajemy radę. <laughs> E, spoko jest. Omijamy teraz korek na jedynce przed Częstochową, bo jest taki dosyć poważny, duży. Także jakoś, mam nadzieję, pójdzie nam.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Dokładnie, za sześćset metrów skręcamy w prawo, żeby znowu nie stać i wyjedziemy przed samą Częstochową. No niestety. Także tak trzeba to robić. Już niedługo znowu będzie omijanie i nie tylko Śląsk. Niedługo wam pokażę też inne rejony naszej wspaniałej Polski. Jak wam wczoraj powiedziałem. Renatka już na mnie czeka, no ale jeszcze mam okres wypowiedzenia, także muszę jeszcze tutaj swoje odjechać. Jeszcze ten tydzień do końca i przyszły tydzień i już ostatni tydzień maja spotykamy się, spotykamy się gdzieś, gdzieś tam w Polsce, jeszcze nie wiem gdzie, bo jeszcze Kinga nie, nie dzwoniła, że już ma załadunek dla mnie na dwudziestego siódmego maja poniedziałek, tak? Oczywiście żart, no wiadomo, że tego aż tak z takim wyprzedzeniem nikt nie będzie załatwiał. Ale znowu będziemy pracować z Kingą, znowu będziemy pracować na Renatce. Tej drugiej niestety, nie, nie, nie tej, co jeździłem wcześniej, tylko tej drugiej. Ale nic, taka sama jest, więc spoko. Tymczasem Mykanów. Jedziemy do pierwszego punktu, tego, tego wspaniałego punktu, gdzie znowu będziemy pewnie czekać. Ach, trudno się mówi. Także do później.
No, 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 lubię się.
Zakomodowani jak oko do cienia, stale na dole wychylam się znów. Robię to po to, by tobie pokazać, że poza zasięgiem jesteśmy tu. Deputowani się sami do dumy, latami latamy za celu mirażem, choć podolanego nagle kałuże to mamy, o mamy, że plamy nie damy. Sami składamy te klipy do kupy i lupy do dupy, to robota talerz. Póki to styka, to po to, by przeżyć bit, to paliwo to noga na gaz. Generowanie mamony na muzie jest spoko, dopóki to nie jest chłam. Eminem Aguilera disował dziś kolaboruje z Nicki Minaj. Od fejka, Drake'a do Pitbulla, Wayne'a, Cezara na topie, niby to rap, stale tu nowe levele, głupoty to pokoleniowy to małpi gaj. I taka to paka tematów, że karykatura rodowodu rap, kariera pasera.
Koniec, koniec. Godzinę mamy dwunastą trzydzieści. I już teraz skończyliśmy całe rozładunki. Teraz jedyne cztery godziny z hakiem do domu.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie drugi zjazd.
Oczywiście jedziemy, jedziemy na krakowską trasę, ponieważ Częstochowa jest zawalona, Zwężki są zawalone i tak dalej jest zawalone. Panie szybciej przechodzą. Nie żartowałem oczywiście, proszę się nie spieszyć. O, i teraz jedziemy na wprost, rondkiem.
I rewelacja. Rondem wprost. Tak. Na rondzie prosto. Jep. Dziękuję. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy. Uwaga, uwaga, fotoradar robi zdjęcia. Pstryk, pstryk. Ale ja za kółkiem nie siedzę, więc mnie to nie tyczy. Luksusowo. Jest piękna pogoda, słonko się schowało i pada deszczyk. O, i teraz się ścigamy z kolegami, bo Piotr dzisiaj też ma kolegę, którego szkoli. I teraz kto będzie pierwszy na siódemce? Czy my, czy oni? Zawody rozpoczęte. On ma szybszy samochód, jakby coś. Nie to, żebym się tłumaczył, ale tak jest. Więc zobaczymy. Już niedługo kolejna relacja.
Jak patrzę w tył, to sprawdzam, czy nie ma kurew. Nie, nie, nie. Dziabię nad ranem, bo towar najwięcej waży o szóstej. Gdy wstaję rano, to mieszam wódkę z Red Bullem. Nie mam sąsiadów, bo jebie na klatce puchem. Jak patrzę w tył, to sprawdzam, czy nie ma kurew. Dziabię nad ranem, bo towar najwięcej waży o szóstej.
Na odcinku osiemdziesiąt miejscowości Spytkowice będzie Krajowa czterdzieści cztery kilometrów.
Pio, pio, piąta trzydzieści na zegar, pobudka zagrała. Znowu nie śpię, nie dowierzam, że leżę na
Okej, zasłużona przerwa, krótka. O, tutaj głąby so siedzą. O, a Piotrek się już chowa. <laughs> Cześć Pioterson, cześć Pioterson.
Ty kurwa!
<laughs>
Kierowca ci kurwa?
No, także udało się nam dojechać. Idziemy teraz krótką przerwę zrobić na hot doga i spierdalamy dalej.
Ten kran mógłbym chociaż garnitur założyć, bym ładnie wyglądał.
<laughs> Spoko możesz. Cześć wszystkim. piętnasty dzień maja. Środa. Tak jest, środa. E, ja dzisiaj jadę, ale tylko tutaj zaraz właśnie, zaraz właśnie będziemy fajrant robili. Żegnam się już z tym Ducatem, którym zrobiłem sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt trzy tysiące, ponieważ no, będzie naprawiana ta skrzynia biegów, a z tego co wiem, to prawdopodobnie będzie to dość długa naprawa, także, także ja już chyba nim nie będę jeździł do końca mojej kadencji, do końca mojej kariery w tej firmie. Zobaczymy, co dostaniemy. Zaraz się okaże. No i tyle, tak? Także ja teraz już jadę sobie tutaj na, na Bronisze do firmy.
I zaraz wszystko się okaże. Odebrałem samochodzik zastępczy i muszę wam powiedzieć, że jestem całkiem zadowolony. Dostałem Iveco. Iveco dostałem w kontenerze na bliźniaku. Także ja jestem jakby całkiem, całkiem. Nie jest to może nowe Iveco, no ale jest, tak. Także nie, nie całe, całkiem nie kulawo, nie kulawo. Może być. Teraz mam dylemat, ponieważ y, mam do wyboru albo jeździć tym Ivekiem, aczkolwiek ma swoje mankamenty, bo skrzynia trochę ciężko chodzi. Prócz tego, no niestety, nie jest to demon szybkości, ale ogólnie rzecz biorąc, jak to Iveco, jest całkiem, jest całkiem yy, wygodne, jest całkiem takie fajne, tylko podłokietnika nie ma, no ale trudno się mówi. No i mam dylemat, bo jeszcze w, w, tym, w firmie mamy jeden wypożyczony e, Renatkę, no i więc nie wiem, czy nie będę Renatką przez przypadek jeździł. Ale to jeszcze chwilę, bo na razie jeszcze jeden, jadę po kolegę, który też odwiózł samochód do serwisu, tylko że on z kolei odwiózł na chłodnię, także w inne miejsce. I teraz właśnie zaraz będę skręcał w dziewięćdziesiątkę dwójkę i jadę do Błonia po niego, a później wracamy do, potem wracamy już do firmy. No więc całkiem, całkiem nie kulawo, nie kulawo. Ha, ha, ha. Bożęcin, Poznań, Warszawa. Ha, no, no, dobrze jest, dobrze jest. Środy ciąg dalszy. Już mam pierwsze zajawki na powrót na krajówkę. Otóż wylądowaliśmy teraz z kolegą na centrum logistycznym, gdzie mamy odebrać jakąś jedną małą paletę, a dokładnie kilka kartonów. No i wiadomo, tak, generał na bramce, e, potem biuro i teraz czekamy na wolną rampę. Znaczy wolnych ramp jest od <clears throat> dużo jest wolnych ramp, ale niestety musimy czekać na zlecenia, ponieważ biurokracja jest taka, że no niestety. Także czekamy na załadunek i potem spadamy do firmy. O, i tyle. Głowa mi boli. Kurwa, nie wiem dlaczego.
Oj, ty.
O, no, ale wariat. Siemanko, siemanko, czwartek.
Aj, mnie się nawet też nie widziałem, ty tak ten.
Czwartek, któryś tam, ten, maj, tak? Jeszcze.
Dzisiaj jest dokładnie szesnastego maja.
szesnasty dzień maja. Jedziemy. Jesteśmy już między Zamościem a Chełmem. Jedziemy.
Zapomniałeś dodać, że z nowym najlepszym kierowcą.
Tak, mam tutaj młodego do nauki.
Lepszym od ciebie sto razy, bo ty to właśnie uczę go jeździć.
Ko- kolejny.
Pokazuję chłopakowi, jak się jeździ.
Cyprian już jedzie gdzie indziej, a tutaj z Michałem sobie jedziemy, także on teraz prowadzi.
Jest u ciebie, czuję się pewnie.
Ja już jestem po dwóch dwusetkach dla odstresowania, ale,
No ja po dziesięciu, ale jest dobrze.
ale okej. Dobra, i teraz lecimy dalej. Z czasem mamy po... bardzo kiepsko mamy czas, bo po drodze był wypadek na S dwanaście.
Dwa tiry się machnęły, cała droga zablokowana, więc trzeba było jechać objazdami. Do tego jeszcze ulewny deszcz był tam w naszych bardziej bliższych mazowieckich regionach.
Takich waszych. No, waszych, ale nie w moich.
I tak dalej, i tak dalej. No więc tak to. Więc teraz trzeba nadganiać. Jest godzina dwunasta trzydzieści, a my dopiero jesteśmy przed Chełmem. I to jeszcze kawał przed Chełmem. Ale trudno się mówi. Także, a no i jedziemy oczywiście tym Ivekiem wynajmowanym. Znaczy tym serwisowym, masakra. Ani się rozpędzić, ani nic. Fakt faktem, że dzisiaj towaru mamy od chuj ciut, ciut. Także tak to. Więc co?
Bardzo miło jest.
Za-, zaczynamy czwartek i jedziemy.
Tak ja wiem, różnie może być. Czego chcesz, czego chcesz, może w zgodzie żyć. Wiesz jak jest, wiesz jak jest, ale drążysz to jak w skale woda, co przetarła swe ścieżki. Ja bez zapleczki granat rzucam tobie tu, by wyjść z opresji, presji, staw tu czoła ku. Przestrodze, nie po drodze było mi to poznać. Teraz nie mam złudzeń, mogę do przodu podążać, a za złe uczynki kara dopada cię jak karma, co wraca w tych koszmarach, nocna mara, ta. Nie czyń złego tego, co tobie niemiłe. Może to dlatego nosisz w sobie winę. W jedną chwilę straciłeś całą siłę, bo zrozumiałeś szybko to, co sam zrobiłeś. Tyle. I może nie za późno, by winy odkupić. Dobro potrafi wracać, szacunek budzić.
Piątek, piąteczek, piątunio, siedemnasty dzień maja. Zaczynamy ostatni dzień w tym tygodniu i ostatni dzień przed ostatnim tygodniem w tej firmie. Godzinę mamy siódmą trzydzieści prawie, a my już jesteśmy na A jeden. Nie, przepraszam, na razie to jest samo jeden. A jeden to będzie za dwa lata. Ja znowu jestem, jak widzicie, z prawej strony. Z kolegą Cyprianem sobie jedziemy.
Siemanko.
Po raz kolejny. Wczoraj był Michał, dzisiaj znowu Cyprian. Cyprian będzie jeździł chyba na Śląsk, bo tak go wysyłają ze mną. I to by było dobre. Pogoda jest super. Ciepło, ale mgliście i deszczowo. Także nie jest źle. Taki raporcik szybki na dzień dobry. Dzisiaj mamy poszerzony Śląsk, także jeszcze będziemy mieli Rudę Śląską, jeszcze będziemy mieli Gliwice, ale bez Zabrza. Także tak to. No ale że ja dzisiaj z boku siedzę, to jestem wyluzowany. O której wrócimy, to wrócimy. Samochód zabraliśmy jednemu koledze, żeby nie musiał się męczyć tym kontenerem, co wczoraj jeździłem. I wszystko w temacie. Także zaczynamy i jedziemy.
Co się stało?
<laughs> Nic się nie stało.
Co się stało?
<laughs> Nic się nie stało.
Tak, to ja pokażę, co się stało. Panowie, co tam wszyscy, panie i panowie, co tam jest? Tam jest... Kurde, ale mi się ręce trzęsą. Tam jest inspektor. Inspektory. Dwa razy. To teraz możesz już teraz zdradzić, co się stało?
No co, nic, no to przekroczyliśmy ładowność.
Trochę przekroczyliśmy wagę, niestety nas wy, e, wyselekcjonowało. Zostaliśmy ściągnięci na bok.
Trochę, to na dwieście.
No tam. I tyle. Także... O, a tutaj jest drugi. Także dzisiaj jest akcja Bus na Śląsku. Jesteśmy teraz przed Siewierzem. No i tyle. Więc teraz czekamy na wypisanie glejtów. Glejty wypiszą i zaraz będziemy lecieć dalej. Także luzik. Okej, formalności załatwione, także można lecieć dalej. Bardzo sympatyczny pan Krokodylek. Potraktował nas bardzo ulgowo. Więc y, stówka mandatu i polecieliśmy dalej. Dokumenty w ręku, więc luz! Ale wie, wiecie panowie, ha ha ha, wiecie panowie, że dalej nie możecie jechać. Ha ha ha, musiałem to powiedzieć. Dobrze, proszę pana, przyjęliśmy do wiadomości. Dziękujemy, do widzenia. <laughs> I, i na tym będzie fajrant. Cyprian już przeszedł test, już jest zadowolony.
No.
Spodobało mu się, powiedział, że mogą go zatrzymywać częściej.
Bardzo. Dopóki firma płaci.
<laughs> Dopóki firma płaci, <laughs> więc luzik. Dobra, jedziemy rozładować to w cholerę, żeby się pozbyć jak najwięcej i jedziemy dalej. No ale niestety, prawie pół godziny w plecy tym razem mamy. I tyle. Katowic, jedziemy, wpadamy, rozładowywujemy i spadamy dalej. O, dobra. O, tutaj kogoś wyprowadzają, ale my przejedziemy. Okej. O. Super. Na prawy pas poproszę. Nie, to, no nie, dobrze, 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 na prawy, na prawy. I następny na lewy. Dobra, bo trzeba kierować. Końcowa, trzynasta trzydzieści, dopiero niestety rozładowaliśmy wszystkie. Poczekajcie, tutaj sobie trochę wytrę. O, trochę lepiej. trzynasta trzydzieści, my już wyruszamy, jesteśmy w Knurowie dokładnie, bo jeszcze niestety tutaj musieliśmy przyjechać. E, także z Knurowa do tego pokazuje nam pięć godzin jazdy, ponieważ czy Częstochowa, czy Skarżysko-Kamienne jest zapiewalone. <clears throat> Więc niestety musimy swoje odjechać, swoje odstać i tak dalej. Co zrobić? No niestety, nic nie wymyślimy. Więc po prostu jedziemy. Jedziemy do siódemki, do Krakowa, najwyżej Skarżysko zrobimy miastem, żeby jakoś pojechać dalej.
Znaczy do Krakowa, do siódemki po prostu, tak? Ale jedziemy przez Zawiercie, więc może jakoś tam w Jędrzejowie wyjedziemy na dwupasmówkę, już będzie lepiej. No i tak to wygląda. Kichowato, no ale trudno się mówi. Dupnie.
Allan Poe bedridden, should have been dead a long time ago. Liquid Tylenol, gelatin, think my skeleton's melting. Wicked, I get all high when I think I smell the scent of elephant manure. Hell, I'm in Kahlua, screw it, to hell with it. I went through hell with accelerants and blew up my, my, myself again. Volkswagen, tailspin, bucket matches my pale skin. Malwin went from Hellman's and being rail thin, flare fish, scribbles jam, rap Olympics, ninety-seven, Freaknik. How can I be down mean? Bizarre in Florida, Bruce room, slept on the Florida motel then. Doctor Dre said hell yeah, and I got it stamped like a postcard, word to mailman. And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced, because they're gonna taste my venom. I got that adrenaline momentum, and I'm not knowing when I'm ever gonna slow up, and I'm ready to snap any momentum. Thinking it's time.
Moi drodzy, także kończymy ten tydzień pełen wrażeń, pełen różnych wydarzeń. Dzisiaj chyba był najciekawszy ten dzień, <laughs> związany z drapieżnikami, ale bardzo miłymi drapieżnikami się okazało. I pełen niespodzianek, tak? Otóż sumując, podsumowywując, był to tydzień szkoleniowy. Był to, bo praktycznie każdego dnia jeździłem z chłopakami, którzy przyszli do pracy, których szkoliłem, gdzie mają jechać, jak mają jechać i tak dalej, i tak dalej. Żeby im pokazać wszystkie punkty, bo to wiadomo, że wszędzie jakoś trzeba inaczej podjechać, inaczej jakieś relacje i tak dalej. No oprócz tego, tak jak już Wam wcześniej wspomniałem, następują zmiany. Następują zmiany tego typu, że żegnam się z obecną firmą i wracam do poprzedniej, gdzie będę śmigał po krajówce, także mam nadzieję, że z niektórymi z Was będę się spotykał gdzieś tam na parkingach ewentualnie. I na tym będziemy kończyć. Jeszcze przyszły tydzień oczywiście jeżdżę w tej firmie. Nie wiem ile dokładnie, bo planuję, żeby piątek już był tutaj firmowy. Już nie będę jechał na Śląsk, ponieważ chcę pozałatwiać wszystkie tutaj formalności związane z odejściem. O, tutaj panią jeszcze przepuścimy. Niech sobie jedzie na rowerku. Sport to zdrowie, pamiętajcie. I, i na tym zakończymy. A dwudziestego siódmego w poniedziałek już będę ruszał w drogę. Także widzimy się na szlaku, a tymczasem jeszcze przyszły tydzień. I tymczasem dla wszystkich szerokości, zdrówka i do przyszłego tygodnia. Cześć!